Zapraszam serdecznie do robienia zakupów przedświątecznych, ale nie we współczesnym, dzisiejszym, znanym nam Koszalinie, a w Koszalinie sprzed co najmniej pięćdziesięciu lat. Jest to Koszalin, który zachowaliśmy na kartach naszych dokumentów i które chcielibyśmy Państwu dzisiaj pokazać w nieco innej odsłonie plastycznej, graficznej, ale jakże odmiennej od dzisiejszej, dzisiejszego Koszalina. Zapraszam serdecznie.
Przedświąteczny czas oraz to, że najczęściej spędzamy go w sklepach w poszukiwaniu smakołyków na świąteczny stół i prezentów pod choinkę, zainspirował nas do nagrania programu o historii zakupów i sklepów właśnie w powojennym Koszalinie.
Jak Państwo pamiętacie, archiwum już wspominaliśmy, powstało w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, chociaż akty powłońce troszeczkę były wcześniejsze. Niemniej jednak udało nam się przejąć wtedy zespół archiwalny taki o nazwie Zarząd Miejski i Miejska Rada Narodowa w Koszalinie, który jest datowany na lata tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. I właśnie w tym zespole, który ma kilkadziesiąt jednostek, została kiedyś uformowana na początku lat sześćdziesiątych właśnie jednostka zatytułowana Reklamy i szyldy w Koszalinie.
Obecnie zakupy najczęściej robimy w centrach handlowych, często zamiennie nazywamy je galeriami handlowymi. W połowie dwudziestego wieku takie obiekty nie powstawały, a samo słowo galeria miało zupełnie inne znaczenie.
Santa is coming. I love this time of the year.
Ja osobiście wertując czy przeglądając te materiały nie nap-, <laughs> nie napotkałem pojęcia galeria, chociaż galeria w zupełnie innym, e, znaczeniu, znaczeniu powiedzmy wystaw organizowanych typu obrazów bądź innych i tam używane były bądź też rękodzieła ręcznego wykonywanych przez, e, drobne warsztaty, w zasadzie prywatne, prawda? Więc tu rękodzieło ludowe by wchodziło między innymi w rachubę. Takie, e, reprezentowane zresztą przez cepelię, prawda? A więc tutaj raczej nie było tego określenia. Stało się to modne w zasadzie i na Zachodzie, i, i, i u nas pod koniec dwudziestego wieku i na początku dwudziestego pierwszego do dzisiaj właśnie, e, kontynuowane.
Obecnie witryny sklepowe są jaskrawe, wyraziste, a informacje lub zdjęcia na nich naklejone mają zachęcić kupujących do odwiedzenia sklepu. W połowie lat pięćdziesiątych witryny były skromniejsze i rzadziej ekspozycja na nich była zmieniana.
Po latach pięćdziesiątych były również jakieś tam reklamy, reklamowały się produkty bądź się wystawiało określone produkty, które nie były na, narażone na działanie światła, witryny. I te witryny sklepowe były i znaliśmy. I Państwo na pewno jeszcze pamiętacie z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych czy sześćdziesiątych one były trochę bogatsze jeszcze w części, za czasów Władysława Gomułki, bo towary, które były tak zwane uznawane za luksusowe, typu kawa, czekolada i które przyjeżdżały do nas z zewnątrz, czy też banany, czy też ananasy, to one, powiedzmy, były one okresowo i się tam pojawiały nie tylko we wewnętrznej sklepach, ale również i w witrynach. Te witryny później z czasem zanikają, rozwijają się jeszcze w latach siedemdziesiątych za czasów Edwarda Gierka.
W połowie lat czterdziestych dwudziestego wieku na rynku koszalińskim istniało kilka sklepów i firm usługowych i każdy chciał zarobić. Stąd z czasem zaczęły pojawiać się reklamy.
Z tej dokumentacji mamy z lat czterdzieści pięć, akurat zachowane czterdzieści siedem. Można powiedzieć, że reklamowało się, witryny były zarówno usługowe, czyli konkretnie usług dla ludności, typu krawieckich, typu yy, yy, powiedzmy repasacji yy, pończoch yy, bądź yy, innych, które związały się z wyrobami wędliniarskimi, czyli przerób mięsa, a więc tutaj raczej usługowe. Tych artykułów przemysłowych było, że tak powiem, znacznie, znacznie mniej, zwłaszcza że po czterdziestym piątym roku, między czterdziestym piątym a pięćdziesiątym rokiem mamy, proszę Państwa, do czynienia faktycznie z, tą, z tymi takimi, że tak powiem, reklamami, które były przeniesione z poprzednich lat i pewnymi nawykami. Tam jeszcze istniało dużo tych zwanych zakładów prywatnych, a więc tutaj te zakłady właśnie istniały, chociażby zakłady fryzjerskie.
Ding-a-ling, ding-dong, can't you hear the bells of Cinderella's wedding day? Ding-a-ling, ding-dong, ding-a-ling, dong. And the prince, he said, okay.
Dla wszystkich koszalinian i dla mnie zachowała się w fajnym, w takim bardzo dobrym stanie, między innymi witryna, ale już w formie, że tak powiem, fotografii pierwszej apteki, która w Koszalinie, która została otwarta w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, praktycznie na rogu dzisiejszej ulicy Zwycięstwa, skrzyżowanie z ulicy Zwycięstwa z ulicą Piłsudskiego, dawną Armii Czerwonej. A więc to była ta pierwsza apteka. Mamy właśnie takie Zdjęcie tej pierwszej apteki i bardzo w latach zresztą powojennych była bardzo znana kawiarnia literacka, więc mamy ten szyld kawiarni literackiej. Ona bar- była bardzo długo, przetrwała w zasadzie prawie do dwa tysiące piątego czy szóstego roku i ona się była sytuowana przy ulicy, zaraz na początku ulicy Piłsudskiego, tak jak wspomniałem, dawnej Armii Czerwonej, gdzie w zasadzie przychodzili w większości ludzie, którzy byli związani z kulturą. Tam się popijało kawę, siedziało się, rozmawiało, prawda, zamawiało się i były szerokie dyskusje i to bardzo długo przetrwało.
W jednym z poprzednich odcinków programu podkreślaliśmy znaczenie historyczne dzisiejszej ulicy Zwycięstwa, która niemal od początku była strategiczna dla Koszalina, również, a raczej przede wszystkim pod kątem rozwoju handlu. Ludzi kupujących w latach pięćdziesiątych było tylu, że każdy ze sprzedających mógł zarobić w mniej lub bardziej legalny sposób. Zapewne każdy z mieszkańców żyjących w latach jedynie słusznie panującej władzy pamięta zdobywanie towarów w tak zwanym drugim obiegu.
Wodę brzozową można prosić?
Politechnik?
Dziękuję bardzo, proszę.
Mm, schabik. Trzysta. Pojutrze będę miała poradnik speleologiczny.
Poradnik spe... Co to jest?
Wątróbka.
Aha, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Szał zakupów można obserwować w okresie przedświątecznym przed dwoma koszalińskimi centrami handlowymi. Przez kilka dni ciężko było o wolne miejsce parkingowe, a ludzi kupujących było więcej niż tych oglądających. Obecnie wybór sklepów jest większy, wszystko zależy od zasobności portfela.
Dokumenty nie ukazują tego szału, było to raczej skąpe, bym powiedział. W różny sposób te towary były pozyskiwane, raz legalnie, drugi raz nielegalnie, inne powiedzmy poprzez użyczenie, prawda, czy powiedzenie, gdzie można taki towar zdobyć, chociażby zakup choinek, bo istniał ten też nielegalny wyrąb, później to zostało też, prawda, że tak powiem, uregulowane. I nie miało to na pewno charakteru komercyjnego, miało też charakter, że tak powiem, bardziej rodzinny. No i zawsze zresztą, jak każdą rodzinę, tym elementem w domu, który był, w każdym domu rodzinnym był stół. Zresztą, jak Państwo pamiętacie, stół jest elementem łączącym rodzinę. Natomiast, mówię, czasy późniejsze wyparły, że tak powiem, ten stół na, na rzecz ławy, gdzie w zasadzie próbowano rozbić tę, tę rodzinę właśnie w ten sposób, żeby ona nie łączyła. Ten, lecz natomiast mówię, ci, którzy no, podchodzili do tego z rozsądkiem, mądrością wyniesioną od pokoleń, od dziadków, od pradziadków, te tradycje zatrzymały i teraz myślę, że one w większości już wypierają z powrotem. Wracamy do tego, co było sprawdzone, E, utarte, mądre, rzeczowe, e, łączyło, a nie dzieliło. I chodzi nam, żeby to właśnie łączyło, bo mówię, tą komórką, którą jesteśmy, ją tworzymy, musi się ona łączyć, a nie dzielić.
I tego Państwu życzymy w ostatnim odcinku programu w dwa tysiące trzynastym roku, by ten rodzinny stół w nowym dwa tysiące czternastym zawsze umiał nas łączyć.
But I don't mind at all, because you keep me winter warm. It's cold and wet, but I won't get upset. With you, I'm always winter warm.